Bardzo ciekawy, jak to się potoczy. Wznowienie i wygrywają Jastrzębianie pierwszy krążek. Łukasz Nalewajka stracił krążek, Daniel Oriechin i jak zwykle szukał w tercji Jastrzębia. Karlsson wywalczył ten krążek. Karlsson i z pierwszego krążka strzelał Teddy da Costa. Gromkie oklaski na hali w Oświęcimiu. Jeszcze Unia przed bramką, Kowalówka. Krążek gdzieś tam między parkanami Jastrzębskiego. Jastrzębie wydawało się, że opanowało ten krążek, ale jest bramka! Aleksiej Trandin odnalazł się, ten krążek gdzieś tam podskoczył, sunął w kierunku Aleksieja Trandina, ten przymierzył i pokonał z między bulików, strzałem z między bulików Patryka Nechwatala i po raz pierwszy dzisiaj brzmi marsz triumfalny na lodowisku w Oświęcimiu. Mamy otwarcie, krążek jak na razie nie krąż, przyspieszają teraz podania. Skinars w najbliższej odległości, ale pewnie broni Pat boku. Dziubiński, znowu ucieka krążek. No i była nawet szansa na kontrę pięciu na trzech. Szybko teraz Da Costa i nie zastanawiał się Teddy Da Costa, huknął jak z armaty i mamy e, drugą bramkę, tak niemrawo Oświęcimianie jakby uśpili e, defensorów J K H Jastrzębia i w końcu prawie po tej stracie, gdzie na sytuację sam na sam mogli wyjść Jastrzębianie, Teddy Da Costa dostał e, krążek na drugą stronę. Jeszcze strzał przed siebie Sanders, słupek, dobijał to Kasperlik, teraz trzyma się. Oświęcimianie wygrywają buli. Da Costa na niebieską. Teraz miał szansę Temar, tak! Andrzej Temar dostał krążek, no myślę na takiej odległości trzech metrów przed bramką. Popatrzył, przymierzył i zdobywa trzecią bramkę dla Re-Plast Unii Oświęcim. No i wielka radość kibiców przy ulicy Chemików cztery. Mamy już trzy do zera. Andrzej Temar zaczyna punktować w Sosnowcu również bramki w piątek. No, bo myślę, że kibice, jak i sami zawodnicy Re-Plast Unii Oświęcim. Jastrzębie, teraz szansa dwójkowej akcji. Czeka na podanie Jarosz, ale solowo e, zakończył tą e, akcję jego kolega. Przewrócił się, wpadł na bandę, ale z uśmiechem. To grający z numerem dwudziestym siódmym. Jastrzębia. Gimiński obsłużył Kalnsa. Kalns, dobry, dobry zjazd do środka. Również w Nowym Targu. Tauron remisuje z Zagłębiem Sosnowiec. A dwa do dwóch w dalszym ciągu mamy starcie, w którym ucierpiał Łukasz Krzemień. Trzyma się za rękę Łukasz Krzemień, zjeżdża razem z arbitrem.
Poważnie to wygląda. Jest tam kierownik drużyny, ale niestety dla kibiców z Jastrzębia i zawodników niecelnie teraz pewnie Sam Temara. Andrzej Temar znalazł się z krążkiem. Temar! Jest piękna bramka Andrzeja Temara. Myślałem, że będzie gdzieś tam szukał Prusaka, ale poszukał miejsca przy tym bliższym słupku i znalazł go, pokonał Patryka Nechwatala i Andrzej Temar zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu, a czwartą dla Re-Plast Unii Oświęcim. I mamy cztery do jednego. Temar. Dobre teraz podanie przed bramkę. Skinnars musiał wykończyć to Skinnars, obsłużony przez Krystiana Dziubińskiego. Teraz wpadają sobie w objęcia. No, wydawało się, że za długo czekał Skinnars, ale patrzył, czekał na ruch Patryka Nechwatala i mamy pięć do jednego. Oświęcimianie wykorzystują grę w przewadze. Rozglądam się po hali w Oświęcimiu, uśmiechnięte twarze. No a my wracamy na lodowisko w Oświęcimiu. Właśnie rozpoczęła się trzecia tercja. No nie mogło przynieść rezultatu i szybko teraz Carlson, rozpędzają się Oświęcimianie. Carlson, dobrze, Carlson już wymanewrował obrońcę. Już. Teraz jest szansa, obrócił się, dobrze rozegrali to Jastrzębianie. Rac e, poszukał e, tam e, kolegi i Karns zdobywa drugą bramkę dla ekipy z Jastrzębia. Mamy pięć do dwóch. No może ta bramka ożywi nam troszeczkę to spotkanie. Jeszcze piętnaście minut strony ma Nalewajkę, właśnie krążek do Nalewajki, do Łukasza Nalewajki już przed bramką. Sanders, zamieszanie. Zagłębie, Podhale Zagłębie jeden do jednego. Teraz Jastrzębianie, ale pewnie Sanders. No i to mogło zaskoczyć z obrotu taki strzał, to mogło zaskoczyć Kielera. Teraz jeszcze podbicie, gdzieś tam krążka. Szansa na kontrę, kontrę dla Oświęcimian i e, przedziera się Teddy da Costa. Matemara z drugiej strony. Teddy da Costa, wydawało się, że faulowany, ale już końcowe odliczanie. Syrena zakończyła spotkanie pomiędzy Re-Plast Unią Oświęcim a J K H G K S Jastrzębiem. Wygrywają gospodarze pięć do dwóch i umacniają się na trzecim miejscu.